Siemanko, jestem Polski Herobrine i pokażę wam, jak oswoić konia w Minecrafcie. To mój pierwszy odcinek z głosem, a więc wiecie. No to spanujemy konia lub go znajdujemy i dajemy pszenicę. Pszenicę? Tak. Pszenicę. Z tego co ja wiem, to trzeba aż tak, żeby go oswoić. Nie wiem, ile jest potrzebne. I mamy siodło. Shiftem schodzimy z konia. Klika, klikamy prawym przyciskiem, możemy mu założyć siodło lub jakąś zbroję diamentową, złotą. No, odchodzi nam, co za... Lub y, żelazną, tak? Żelazną. I właśnie w tym stylu możemy oswoić konia w Minecrafcie. A więc powodzenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.